Cześć, nazywam się Summer Holiday i dzisiaj opowiem wam historię mojej specyficznej przyjaźni. Wszystko zaczęło się, kiedy jeszcze byłam dzieckiem. Ja, Liberty i Travis przyjaźnimy się, odkąd pamiętam. Razem dorastaliśmy i byliśmy niemal nierozłączni. <laughs> Wspaniale wspominam tamte czasy. W liceum niewiele się zmieniło. Razem się uczyliśmy i wychodziliśmy wieczorami. Jednak po pewnym czasie ja i Travis zaczęliśmy zbliżać się do siebie trochę bardziej. Początkowo jako przyjaciele spędzaliśmy wiele czasu we dwójkę, a z czasem chyba zaczęliśmy czuć do siebie coś więcej. Ale przecież Travis był moim przyjacielem z dzieciństwa. Czemu nie umiałam przestać o nim myśleć? Nie wytrzymałam i stwierdziłam, że poradzę się mojej jedynej przyjaciółki, Liberty. Jednak kiedy weszłam do jej pokoju, doznałam szoku. Sprawa jednak będzie bardziej skomplikowana niż sądziłam. W tej sytuacji nie mogłam powiedzieć Liberty o moich uczuciach do Travisa. To mogłoby zniszczyć całkowicie naszą przyjaźń. Postanowiłam, że będę ją wspierać, jak tylko mogę. Od razu po powrocie do domu napisałam do Travisa, że z nami koniec i lepiej, abyśmy pozostali przyjaciółmi. Byłam załamana i nie chciałam tego kończyć, ale przyjaźni z Liberty tym bardziej. Już kilka dni później spotkałam się z Liberty w moim domu, by przygotować ją na jej wielką chwilę, wyznanie swoich uczuć Travisowi. Naprawdę nie chciałam, by to robiła, ale nie mogłam jej zawieść, więc pożyczyłam jej swoją najpiękniejszą sukienkę, ułożyłam włosy oraz zrobiłam makijaż, by w tej chwili wyglądała naprawdę przepięknie. Liberty czekała na Travisa w romantycznym zakątku w parku. Jednak nie wszystko poszło po jej myśli.
Na szczęście ta mała kłótnia nie wpłynęła znacząco na naszą przyjaźń, która trwała przez całe liceum. A po zakończeniu nauki ja i Liberty wyprowadziłyśmy się do małych wynajmowanych mieszkanek, zaś Travis zamieszkał w domu, który odziedziczył po babci. Mimo że nie chodziliśmy już do jednej szkoły, nadal utrzymywaliśmy regularny kontakt. Odwiedzaliśmy się nawzajem w domach oraz chodziliśmy na kawę. Wszystko było dobrze, aż do tego felernego wieczora. Całą trójką wybraliśmy się do klubu, aby trochę się rozerwać po stresującym tygodniu. Jak to bywa w klubie, nie ma imprezy bez alkoholu, więc drink po drinku zaczęliśmy coraz bardziej tracić świadomość i hamulce nieco nam puściły. Mimo tego małego incydentu reszta wieczora upłynęła nam miło. Nikt nie spodziewał się tego, co miało się dopiero stać. Kiedy ja sobie nieświadomie spałam, całe moje mieszkanie zaczęło płonąć. Na szczęście udało mi się uciec i zadzwonić po odpowiednie służby. Niestety z mojego mieszkanka nie zostało już nic. Lecz jedna rzecz na miejscu zdarzenia przykuła moją uwagę. Właśnie takim aparatem posługiwała się Liberty. Stwierdziłam, że złożę jej małą wizytę i... Tak, zdecydowanie jej obsesja na punkcie Travisa nie minęła. Byłam wściekła. Jak mogła z tak błahego powodu spalić całe moje mieszkanie? Nie mogłam uwierzyć, że moja własna przyjaciółka mogła mi zrobić coś tak okrutnego. Po konfrontacji z Liberty udałam się do Travisa, by opowiedzieć mu o wszystkim, co się stało. Z jakiegoś powodu kompletnie nie chciał mi wierzyć. Travis kazał mi się nie przejmować i zapewnił mnie, że porozmawia o tym z Liberty, jednak ja nie byłam do końca przekonana.
Nie wierzyłam, że ktokolwiek mógłby się do tego posunąć, ale tak. Liberty spaliła wszystko, co miała, tylko po to, aby zbliżyć się do Travisa. Teraz już nie było opcji, żeby ktokolwiek mi uwierzył, że to Liberty była sprawczynią pożaru w moim domu. Mimo wszystko stwierdziłam, że tak tego nie zostawię i złożyłam Liberty wizytę w jej pokoju. Po raz kolejny doznałam szoku. Ta dziewczyna była naprawdę niebezpieczna i nie miałam zamiaru z nią zadzierać. Bałam się o własne życie i boję się do teraz. Zgodziłam się na wszystkie warunki tylko dlatego, by nie zrobiła krzywdy mnie, czy co gorsza Travisowi. Teraz życie w naszym domu toczy się całkiem normalnym torem. No, powiedzmy, że normalnym. <laughs> Postanowiliśmy, że zamieszkamy w trójkę na stałe. Cóż, ja nie miałam tu za wiele do gadania. Oczywiście jest mi trudno żyć z przekonaniem, że moja przyjaciółka jest psychopatką oraz mordercą, ale cóż, nie mam innego wyboru. Jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Do zobaczenia w kolejnym, pa pa!